Około tam osiemnastu lat temu pierwsza zasiadka ze szwagrem. Totalnie mnie to nie interesowało, wolałem iść z dzieciakami w piłę pograć. Bo to było dla mnie totalnie nudne. No jako dzieciak, no to wiadomo, lepiej po pobiegać sobie coś tego, a nie jechać z wędką i trzymać i patrzeć się w wodę. No ale szwagier po zacięciu dość pokaźnego karpia dał mi tylko podtrzymać wędzisko, gdzie walczył ten karp. No i w tym momencie przepadłem. I teraz nie myślę, żeby w ogóle zmienić, zmienić jakiekolwiek na inne hobby. Więc nie widzę w ogóle życia bez tego. Próbowałem wędkować w inny sposób, ale jakoś mnie to nie zaraziło tak jak wędkarstwo karpiowe. Bo tu po dźwięku sygnalizatora nie wiesz, co jest po drugiej stronie. Tak naprawdę. Może to być twoja życiowa ryba, a może to być leszcz, którego często można przyłowić. No naprawdę nie wiesz, nie wiesz, co jest po drugiej stronie, co się dzieje w wodzie. Jeżeli chodzi o dźwięk sygnalizatora, jest noc i sygnalizator zaczyna ci działać, to są takie emocje, że nie jesteś tego w stanie opisać normalnie, musisz to przeżyć. I trzymając tą rybę na, na kiju w nocy, zaspany, bez butów, jak dzisiaj w nocy było, i inny świat, i taki przypływ energii, a jak już jest w podbieraku ta ryba, która dzisiaj dała mi zwycięstwo, to było coś nie z tej ziemi. Po losowaniu byłem naprawdę dobrej myśli, bo trafiłem na płytką zatokę, gdzie wiadomo, parę dni wcześniej troszkę tam przygrzało, więc liczyłem w pierwszej dobie już na, na parę ryb. Ale po trzech dniach zosta- zostało mi tylko myśl, patrzenie na ryby innych zawodników, gdyż tylko tam mogłem rybę zobaczyć, bo u mnie na, u mnie na stanowisku nie było żadnych oznak żerowania karpia, żadnych spławów, nic, totalna martwica. Dziś postanowiłem połowić troszkę ekstremalnie i wywoziłem zestaw łódką zanętową pomiędzy filary pomostu, co dało mi pierwszą rybę jedenaście kilo. Drugie stanowisko, z której padły dwie ryby, dwanaście z groszami i szesnaście z groszami, no to padło spod, spod plaży przy drzewie. Stamtąd właśnie dostałem zwycięską osta- ostatnią rybę i jednocześnie największą złapaną na produkty cztery S. Ostatnia noc sprawiła, że no, zwyciężyłem, jak widać. No i jestem dumny z tego, że mogłem wędkować Można powiedzieć, wygrać z mistrzami świata, tak? Więc to jest duma, bo nagrody, nagrody można kupić, tak? Ale wygrać statuetkę to już jest klasa.
Trzy duże ryby w pięknym stylu w ostatnią noc. Panie Marcinie, gratulujemy.
Marcin Klose. Aż się zaczerwienił, aż się zaczerwienił.
Poczekaj, Marcin.
Na przynętę używałem peletu cztery S, podwieszony nowością firmy cztery S, pływakiem ananasowym. Moczone było to w dipie ananasowym. No i do wody poszło troszkę multiblendu plus pelet halibutowy również firmy cztery S. Łowiłem na standardowe zestawy z klipsem bezpiecznym. Odcinek letkora około pięćdziesiąt centymetrów, nie dłuższy. Cały przypon też około dwudziestu centymetrów na dyrigu. Za pierwsze miejsce otrzymałem dwa wędziska Century, ręcznie zbrojone w korku, trzyfuntowe, trzynaście F T. A za największą rybę złowioną, bo też złowiłem największą rybę na produkty cztery S, otrzymałem voucher na zamówienie sobie dowolnych wędzisk centurów pode mnie, czyli czego dusza pragnie, to będzie na wędzisku. Przelotki, dolnik, blank, mata. I to do, będzie, będzie, będę miał wręczone uroczyście na y, poznańskich targach y, na Rybomanii. Chciałbym podziękować organizatorom, Wojtkowi Mirowskiemu za to, że Wojtkowi Mirowskiemu, Jarkowi Płochockiemu, Mariusz Ciach, całej firmie N G za to, że mogłem tutaj startować z nimi, gdyż nie myślałem, że będę zaproszony. To dostałem informację całkiem z kosmosu, że będę tutaj z, z wami łowił. Chciałbym podziękować Karp Shop Warszawa za to, że mogłem wystąpić w ich barwach. Dziękując firmie Jetfish Polska <laughs> dostałem ksywę y, Łysy Sęp, gdyż y, jeżeli kogoś nie było na stanowisku, a słyszałem sygnalizator, to byłem pierwszy przy wędkach, aby zaciąć bądź zobaczyć, co się dzieje. <laughs> A łysy to łysy. <laughs>
Proszę Państwa, nikt się tego nie spodziewał. Łysy Sęp number one!
Wyciągnął wszystkie ryby, trzy na swoje wędki.
Za tydzień robimy mu operację na koszt firmy, będzie w końcu mężczyzną.
Do zobaczenia na Rybomanii dwa tysiące czternaście. Cześć.